22 października, Opole, Stegu Arena. Rozpoczynamy gimnastykę dla wszystkich z Tauronem.
Trzecią imprezę z cyklu Gimnastyka dla Wszystkich z Tauronem uważamy za otwartą! Wielkie brawa!
Dzień dobry. Bardzo fajnie jest i nigdy nie lubiłem gimnastyki, ale się trochę przekonuję.
Coś naprawdę fantastycznego.
A to jest święto polskiej gimnastyki z waszym udziałem.
Jesteśmy tutaj, ponieważ w grupie Tauron wierzymy, że sport i aktywizacja w ogóle młodzieży i dzieci, ogólnie pojęty sport, to jest coś niesamowitego i to jest realna część naszej strategii społecznej odpowiedzialności biznesu.
Gimnastyka, jak wiemy, w naszym kraju nie jest aż tak bardzo spopularyzowana jak sporty zespołowe, dlatego cieszę się, że Polski Związek Gimnastyki, jak i Tauron, jak i Ministerstwo Sportu i Turystyki zrobili takie wydarzenie, gdzie promują zdrową rywalizację, sport i aktywny ruch fizyczny.
Dobrze się bawię, jest bardzo fajnie.
I potężne brawa, moi drodzy, tak to się robi w najlepszy gimnastyczny sposób. Wielkie brawa. A przed nami bardzo istotny punkt programu.
I mam nadzieję, że za rok też przyjadę i będę chciała zaprosić całą klasę.
Ceremonia dekoracji tych, którzy dzisiaj spisali się na medal. Zróbcie hałas dla siebie! Mamy to!